Żłobkowe może otrzymać każdy rodzic, którego dziecko uczęszcza do żłobka, klubu dziecięcego albo zajmuje się nim opiekun dzienny. Dziecko musi być w wieku od dwunastego do trzydziestego piątego miesiąca życia. Co ważne, można pobierać tylko jedno z dwóch świadczeń, wspomniane żłobkowe albo rodzinny kapitał opiekuńczy.
Wniosek o dofinansowanie pobytu dziecka w żłobku czy u dziennego opiekuna można złożyć do ZUS tylko elektronicznie. Dostaje się to dofinansowanie bez względu na dochód rodziny i bez względu na to, czy rodzice dostają już osiemset plus.
Tak zwane żłobkowe to pomoc, która jest przeznaczona bezpośrednio na dofinansowanie pobytu dziecka w żłobku.
Żłobkowe wypłacamy bezpośrednio na konto placówki opiekuńczej, a nie na konto rodzica. Maksymalnie może to być czterysta złotych miesięcznie na dziecko, jednak nie więcej niż wysokość opłaty za pobyt dziecka w placówce.
Na Dolnym Śląsku w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku złożono prawie jedenaście tysięcy sześćset wniosków na ponad dwanaście i pół tysiąca dzieci. Natomiast w całej Polsce było to prawie sto siedem tysięcy wniosków na blisko osiemnaście tysięcy pociech.
W minionym roku tylko na Dolnym Śląsku tak zwanego żłobkowego wypłaciliśmy prawie czterdzieści sześć milionów złotych. W całym kraju ta suma wypłat sięgnęła czterystu dwudziestu dziewięciu milionów złotych.
Aby otrzymać dofinansowanie, żłobek, klub dziecięcy lub opiekun musi znajdować się na liście dostępnej na stronie empatia kropka m p i p s kropka gov kropka p l.